Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim. W ostatnich dniach złoty nadal pozostawał pod presją podaży. W piątek notowania euro do złotego chwilowo przebiły opór na poziomie 4,3050. Obecnie para oscyluje bliżej 4,30. Deprecjacja naszej waluty to wynik utrzymującej się na rynku globalnym wysokiej awersji do ryzyka w związku z rosnącymi obawami o wpływ epidemii koronawirusa na globalną gospodarkę. Choć spodziewany spadek aktywności chińskiej gospodarki najprawdopodobniej najmocniej uderzy w Azję, to jednak trzeba pamiętać, że kraje azjatyckie stanowią 2/3 światowego wzrostu. Na rynku rośnie niepokój, że negatywny wpływ koronawirusa może być większy niż SARS, który kosztował globalną gospodarkę około 33 miliardy dolarów, z racji iż udział Chin w światowej gospodarce jest obecnie znacznie większy, około 40%. Ekonomiści agencji Standard & Poor's oszacowali, że na wirusie chińska gospodarka może stracić 1,2 punkta procentowego. Trudno więc dziwić się przecenom, jakie doświadczają waluty rynków rozwijających się, szczególnie że prezes amerykańskiej Rezerwy Federalnej również zwrócił uwagę na ryzyka dla prognoz gospodarczych w kontekście rozprzestrzeniającej się epidemii, ale też polityki handlowej Stanów Zjednoczonych. Krajowe czynniki również nie sprzyjały naszej walucie. W styczniu pokazując najwolniejszą aktywność przemysłu od 10 lat według danych PMI. Obecnie notowania euro do dolara oscylują w okolicach 1,1050. Osłabienie dolara pomogło parze dolar-złoty utrzymać notowania poniżej oporu na poziomie 3,90. W ostatnich dniach, pomimo podwyższonego popytu na bezpieczne waluty, dolar nie był w stanie osłabić euro na dłużej poniżej 1,10. Choć Fed nie zmienił przedziału dla stopy procentowej Fed Funds, która nadal wynosi 1,50-1,75%, to jednak wydłużył okres operacji skupu bonów skarbowych, przynajmniej do drugiego kwartału, a operacji repo co najmniej do kwietnia. Rynki nie wykluczają więc, że Fed, dodatkowo nie czując się dobrze z inflacją, powróci do obniżek stóp procentowych w tym roku, zwłaszcza że istnieje do tego przestrzeń. Publikowane w ostatnich dniach słabsze dane ze Stanów dodatkowo wspierały gołębią postawę Fedu. Między innymi mocno rozczarował indeks Chicago PMI aktywności przemysłu na środkowym zachodzie Stanów Zjednoczonych, który spadł w styczniu do poziomu 42,9 punkta wobec oczekiwanych 48,8 punktów. To najniższy odczyt indeksu od 2015 roku. Możliwy spadek kosztu pieniądza zaczyna być też wyceniany w strefie euro. Pochodne kontrakty na stopy procentowe wskazują obecnie około 50% prawdopodobieństwo cięcia o 10 punktów bazowych przed końcem 2020 roku, podczas gdy na początku zeszłego tygodnia wynosiło ono około 30%.
Luźnej polityce Europejskiego Banku Centralnego sprzyjają odczyty gospodarcze wskazujące, że pod koniec 2019 roku wzrost gospodarczy w strefie euro praktycznie zamarł, gdy w czwartym kwartale PKB był zaledwie o 0,1% wyższy niż w trzecim kwartale, co daje najsłabszy rezultat od drugiego kwartału 2014 roku. Jak już wspomniałam, w kraju inwestorzy zapoznali się z publikacją indeksu PMI dla przemysłu za styczeń. Ponieważ dane rozczarowały, pokazując wartość 47,4 wobec 48,2 oczekiwanych, ograniczyły spadek kursu euro do złotego. PMI dla Polski, znajdujący się poniżej granicy 50 punktów, sygnalizuje spadek aktywności ekonomicznej w polskim sektorze przemysłowym. W danych styczniowych nie najlepiej prezentowała się struktura wskaźnika, wskazując na spadek produkcji, nowych zamówień, aktywności zakupowej oraz zatrudnienia. Niepokoi zwłaszcza coraz niższe zatrudnienie, biorąc pod uwagę, że tempo redukcji etatów było w styczniu najszybsze od 10 miesięcy. Szybciej niż w grudniu malały też zamówienia eksportowe. Ogólnie styczniowe wyniki badań nie wykazały większych oznak poprawy warunków gospodarczych w polskim sektorze wytwórczym. W najbliższych dniach nadal koronawirus będzie zapewne spędzał sen z powiek inwestorów. Można przypuszczać, że dopóki nie pojawią się sygnały, że tempo rozprzestrzeniania się epidemii hamuje, rynki pozostawać będą w trybie podwyższonego ryzyka. W takim środowisku obradować będzie Rada Polityki Pieniężnej. Rynek pozna też styczniowe dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. O ile Rada nie powinna przynieść żadnych istotnych zmian w polityce pieniężnej, większość członków Komitetu Decyzyjnego potwierdzi najprawdopodobniej stabilne nastawienie do polityki stóp NBP w najbliższych kwartałach, pozostając neutralną dla nastrojów rynkowych, o tyle rynek pracy w Stanach, wchodzący w fazę schłodzenia, na co wskazywały wskaźniki wyprzedzające, wspierać będzie oczekiwane obniżki stóp przez Fed w drugiej połowie roku, osłabiając dolara. Niemniej, chociaż potencjał techniczny dla dalszej deprecjacji złotego wydaje się kończyć, kurs euro może nadal pozostawać na podwyższonych poziomach względem naszej waluty. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.